Witam serdecznie wszystkie baranki w czytaniu horoskopu, taroskopu, po prostu przekazu na październik 2024. Playlista październik 2024, tam macie już filmik, zaglądamy przez dziurkę od klucza do miesiąca października, możecie poznać aurę i dodać wasze przesłania na ten miesiąc. Tu będziemy tak mniej więcej mówić ogólnie. Pojawią się filmiki jeszcze takie bardziej szczegółowe na temat finansów, uczuć i tak dalej. Pojawią się filmiki jak Cię widzą, tak Cię piszą, horoskop księżycowy, gdzie będziemy mówić o tych negatywnych stronach miesiąca i jak sobie z nimi poradzić. I będziemy również mówić horoskop runiczny, jak i horoskop chiński. I to wszystko będzie w tej playliście, więc serdecznie zapraszam. A my przechodzimy do czytania już dla Was. W tym filmiku, o którym wspomniałam, mamy, zaglądamy przez dziurkę od klucza. Taka karta wyszła dla Was. Takiego rycerza pucharów. I mniej więcej ta karta mówi o tym, że będziemy dążyć do miłości, uczuć, a co szerzej, to odsyłam do tego filmiku. Tam będzie szerzej, więc dowiesz się z tamtej karty. My tu troszeczkę inne zagadnienia omówimy. A więc też to będzie miesiąc dla Ciebie dogadywania się, spisywania porozumień. Szczególnie jeśli jesteście jakimiś skłóconymi małżonkami i tu będą kwestie dotyczyły dzieci, więc tu będziecie porozumiewać się w kwestii dzieci. I tu może dojść do takiego dogadania się. Wspomnienia też Was jakby trochę odżyją w tym miesiącu i możecie mieć czasami takie poczucie zranionej duszy, ale gdzieś to się poukłada po drodze. Niektórych z Was czekają romanse, wyjazdy, randki. Tutaj uwaga, jeśli nie planujecie ciąży, to się zabezpieczać, bo do tego może dojść. Emocje, macie kartę skruszony, czyli takie łatwo Was będzie rozczulić, łatwo wprowadzić Was taki nastrój intymny. Możecie być tacy pełni żalu do tego, że coś się zadarzyło w waszym życiu, że mogliście to trochę inaczej porozwiązywać, a zrobiliście inaczej. No nic się nie dzieje bez przyczyny, coś was miało czegoś nauczyć, więc nie rozpaczaj nad tym, co się zdarzyło. Staraj się teraz żyć tak, żeby być szczęśliwym i zadowolonym. Nie bierz na siebie jakichś tam biczów, kar, bo to nie ma sensu. Coś się miało po coś zadarzyć. Będziesz czuć się zwycięski, ale i zraniony, drogi baranku, tak jakbyś Powiedział, no tak, wygrałem, wygrałam, mam czego chciałem, chciałam, ale trochę żałował, bo zostawiłeś za sobą wiele ran, smutków i niedopowiedzianych rzeczy. Udało mi się coś załatwić w tym miesiącu. Załatwiłem sprawę z finansami, urzędami, lekarzami, rodziną, bliskimi, dalekimi osobami, ale tak jakby z takim poczuciem, że jestem zmęczony, że mogło to być inaczej, inaczej mogło wyglądać, inaczej mogłem to zrobić. Będziesz patrzeć na siebie z takiego jakby dystansu. Mamy tu kartę wisielca mówiącą o tym, że patrzymy, jak to mogło być jeszcze. I tu jeszcze takie poprawki robić, jeszcze tak na siłę coś jeszcze wymusić, coś zmienić w tym miesiącu. Tymczasem karty mówią, zajmij się sobą, tym, co jest w twoim życiu dla ciebie ważne, twoim wewnętrznym spokojem. Nie musisz być wiecznie obowiązkowy, wyjdź trochę też do ludzi, odpocznij, pośmiej się, pożartuj. Tobie też wolno. Stabilizacja zacznie się stabilizować w twojej rodzinie, w związku, zacznie być tak bardziej normalnie i spokojnie. A karta dla ciebie, raduj się, czyli to, co mówiliśmy, wychodź, ciesz się życiem, raduj się. Życzę cudownego miesiąca i zapraszam oczywiście na kanał YouTube Wiedmiła Renata Gebo na więcej czytań.